Do przerwy zostało cztery minuty. Kierowca musi się zatrzymać, żeby uniknąć wysokiej kary i problemów w pracy.
Oko, a pozdrowiłbym, ale nie, wczoraj na
Sytuacja się zaczyna robić dramatyczna. Została tylko minuta dziesięć sekund, a parkingu nie ma.
Mama Montwa, ach te chłopy.
Dlatego kierowca musi zjechać najbliższym zjazdem i zaparkować tu na marginesie.
Bartel H R, sytuacja napięta jak plandeka na żuku język.
czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem sekund, trzydzieści sekund. Off duty.
Hours of service required brake warning.
Jaki robal mi tu wleciał i co ja mam z nim zrobić? O, jaki obrzydliwy. Jak mnie upieprzy. Tutaj jest centrum dla turystów B M W. Można tu przyjechać, zwiedzić muzeum. Tutaj elektrownia słoneczna, panele, bo B M W wiadomo, bardzo eko firma. A może tym zasilają te swoje i osiem i i trzy.
Oko, ale to się wytnie, bo jeszcze jakiś dewiant sobie tak pomyśli.
<laughs> Nic nie będzie oko wycinane. Wszystko tutaj u nas prawda czasu, prawda ekranu.
Pol dziewięćdziesiąt pięć. M G N.
A tu B M W się rozbudowuje i buduje kolejne hale, więc chyba biznes jest dobry, bo ten budynek powstał w ostatnim roku. No i tu na słupie jeszcze znaczek B M W stoi.
Oko. Potem ze mnie kłusownika zrobią.
No oko. Nie wiem, czy to trzeba robić z ciebie. To tutaj ktoś bez bicia się do tego przyzna, że poluje. Teraz tylko powiedz, na kogo polujesz. A tu przejeżdżamy koło chyba najładniejszej i najsławniejszej wieży ciśnień w Ameryce, a może i na świecie, która przypomina z wyglądu brzoskwinię, bo tu jest zagłębie brzoskwiniowe, jakiś Peterbilt nam ją zasłoni. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Marek, druga próba hello YouTube uśmiech.
Już jest, mamy ją.
April dziewiętnaście. Hiobie, ja też jestem ranny ptaszek, do pracy wstaję tak po czwartej rano.
Ruszamy w kolejną trasę, znowu do Atlanty. Tak nam dobrze wczoraj poszło, że dyspozytor nie mógł się powstrzymać i nie wysłać nas jeszcze raz do Atlanty. Nowiutką ciężarówką, sześć tysięcy dwieście mil przebiegu, czyli dziesięć tysięcy kilometrów. Jeszcze nie dotarta. Miejmy nadzieję, że nie wyskoczą żadne problemy, jak to czasem bywa z nowym sprzętem.
Oko, dzień dobry, Bono, masz mojego czuwacza i czuwaj, wieczorem go odbiorę od ciebie, uśmiech.
Oko się odezwał. Oko dziś nas nie będzie z nami jechał, bo jedzie do pracy, ale miło go było usłyszeć. Roboty drogowe w nocy, generalnie rzecz biorąc, no są wyjątki, ale przeważnie w nocy są prowadzone, w związku z czym korków mniej. Policja zwykle zabezpiecza takie miejsca, żeby kierowcy pamiętali, że jak jest ograniczenie prędkości, to trzeba tą prędkość ograniczyć. Tu dokładnie widać te banie do oświetlania prac. Bardzo fajny pomysł to jest. Ale widać, że ludzie pracują bardzo blisko ruchu drogowego, więc warto tą prędkość ograniczyć w takich momentach dla bezpieczeństwa. Nic się nie stanie, jak ktoś minutkę później dojedzie, a, a przejeżdżanie tutaj i tak to ograniczenie było tylko do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc nawet zwolniliśmy bardziej niż nam znaki nakazywały. No i koniec robót. Tu fabryka B M W po prawej stronie w Spartanburgu w południowej Karolinie.
Bonaldo. Fakt jest taki, że wczoraj powinni z tym Realem prowadzić, bo mieli ku temu okazję.
Na tym znaku, który widzieliśmy przed chwilą, była opłata, jaką trzeba zapłacić za płatną drogę. Lewy pas na tej autostradzie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pasów. Lewy jest płatny. Express Lane, Peach Pass, Tylko że opłata za przejazd tym lewym pasem jest różna w zależności od tego, która godzina, czy jaki ruch na drodze. Teraz jest czwarta trzydzieści rano, więc ruchu na drodze nie ma i dlatego opłaty są niewielkie. O ósmej rano, jak tu będzie korek, to od razu opłaty wzrosną. No a teraz są dosłownie jakieś grosze, centy. Za parę centów można jechać tą płatną drogą, tylko no nie wiadomo po co teraz. A jak tu się zrobi korek i to będzie jedyny pas, który się rusza, to ta cena drastycznie wzrasta. Tutaj właśnie mamy... A, ostrość nam zginęła, trzy centy. Trzy centy był opłata do następnego zjazdu tą drogą. Trzymamy pas zamknięty
Kon.
i koreczka nie ma. Widzę jakąś naczepkę, która chyba jest naszej firmy znowu wystawiona. Elegancko, no to no to szybciutko robimy Drobenhook. Drobenhook, piąta siedemnaście.
Koni dwa tysiące trzysta pięć. Dzisiaj masz powtórkę z wczoraj.
Powtórka z wczoraj nawet lepsza, bo nie mam żadnego ładunku do zabrania.
A.
Chyba trzeba sfilmować tą kolejkę po horyzont na pasie sprzeciwka.
Denko, smutki drogie. Czasami ze straży jeszcze średnio drogi.
Z tamtej strony wszystko stoi, bo to się dwie autostrady zjeżdżają i się nie mogą pomieścić na tych skromnych siedmiu pasach w jedną stronę. A w naszą stronę elegancko.
Strady firma K T D, dystrybutor części zamiennych do samochodów. W W W kropka K T D kropka E U.
Michal trzydzieści dziewięć. Cześć wam. Piotrek sto osiemdziesiąt dziewięć. Do Atlanty jedziemy.
Już wracamy, już wracamy i zaraz w domu będziemy. Chevrolet Impala z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Jeden z samochodów naszych kierowców. Na sprzedaż jest w ogóle wystawiony. Ktoś mi mówił, że dwanaście tysięcy, nie mogę tego potwierdzić ani zaprzeczyć. Samochód, prawdę mówiąc, widzicie, że jest dłuższy. No dobre, dobre pół metra może, no może trzydzieści centymetrów dłuższy od mojego Cougara. I to się przekłada, no z przodu też troszkę wystaje. Dobre pół metra dłuższy niż Cougar, czyli będzie miał no blisko sześć metrów ta Impala. Bo ona w ogóle bazuje na sedanie. Jest to dwudrzwiowa wersja hardtop, to znaczy tak się mu otwierają okna, że zostaje bez słupków jak, jak w Merkurym. Ale to bazuje na sedanie, dlatego też robi wrażenie większego, solidniejszego. Wyższy jest, dłuższy. Widzicie na wysokość maski, jak się popatrzy, to, to jest to jednak spora różnica. Cougar jest delikatniejszy, no ale to też się przekłada dość precyzyjnie na ilość miejsca w środku, bo, no bo właśnie Cougar z przodu ma dwa fotele, a z tyłu ma ławeczkę taką bardziej symboliczną, miejsca na nogi tu niewiele. Natomiast, natomiast ten, o, o, zamknięty. Zaraz sprawdzimy z drugiej strony. Wczoraj był otwarty, to może dziś też będzie otwarty. Się włamiemy tu do środka. Tutaj w środku jest wygodna kanapa z przodu z pasami bezpieczeństwa na trzy osoby. Przebieg czterdzieści jeden tysięcy pięćset mil, czyli no sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów i prawdopodobnie jest to prawdziwy przebieg, sądząc właśnie, potem deska rozdzielcza też właśnie nie, nie spękana, drzwi w ładnym stanie, ale, ale fotele w ładnym stanie. To jest oryginalna tapicerka, to jest oryginalna, oryginalne pokrycie tych siedzeń, a widzicie, że niespękane, niezniszczone. No tutaj, tutaj minimalnie pęka, no to jest sky, to nawet nie jest skóra, ale, ale takie minimalne pęknięcie po tylu latach to jest coś normalnego, ale jakby był większy przebieg, to, to najprawdopodobniej byłoby to bardziej zniszczone. Czekajcie, bo chciałem odsunąć siedzenie, a z tyłu jest. No i z tyłu też wygodna, wygodna kanapa.
Miejsca, miejsca na nogi sporo w sumie, relatywnie na to patrząc. No i tak jak mówiłem, hardtop, to znaczy okienko się otwiera tak, że nie zostaje żaden słupek i bardzo to fajnie wygląda. sześćdziesiąty dziewiąty rok, więc w zasadzie rówieśnik mojego Cougara, trzy lata starszy i też, też jest to samochód su-, sur-, survivor tak zwany, a nie, nie, nie regeneracja, nie odnawiany, nie przywrócony do życia, tylko, tylko oryginalnie zachowany. Czy jest wart tyle, co mój Merkury? No ja bym się nie zamienił, ale, ale generalnie rzecz biorąc, no to, to też warto by kupić coś takiego. Tu jakieś zadrapanie, wychodzi rdza pod tym brakiem lakieru, ale, ale w sumie no w pięknym stanie jest. Chromy ma chyba nawet w lepszym stanie niż w Cougarze. Bo w Cougarze już jakieś takie podziubane te chromy, a tutaj, a tu całkiem ładnie wyglądają. To jeszcze tą kamerką spróbujmy. Samochód jednego z kierowców w naszej firmie. Zobaczymy, jak to wyjdzie nagrywanie. To przynajmniej mam podgląd, widzę, co filmuję. Chevrolet Impala z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Dwudrzwiowy hardtop, czyli wersja bez słupka bocznego, to znaczy jak się otworzy okno, to ten słupek znika. W bardzo ładnie utrzymanym stanie, sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu od nowości. Najprawdopodobniej to prawdziwy przebieg. Do sprzedania za podobno za dwanaście tysięcy dolarów. Nie rozmawiałem z kierowcą, więc tego nie jestem taki pewien, no ale tak mi ktoś tutaj mówił. Samochód dłuższy, szerszy i wyższy od Cougara. No i też większy w środku. Cougar w sumie na tylnych siedzeniach ma bardzo mało miejsca, ale przy tej Impali to Cougar wygląda wręcz jak mały sportowy samochodzik. Pięknie, pięknie wygląda.
Bardzo zdenerwowałem tego pana w Mercedesie, który ze złością mi objechał, skręcił mi przed samym nosem po to tylko, żeby wjechać na lewy pas, no i stanąć na czerwonym świetle. Oczywiście nic by się mu nie stało, jakby jechał spokojnie za mną.
O, jak ciężarówka tutaj dymi.
Bob. Uczepiła się mojej wątroby, a poza tym jak noworodek mam wyniki.
Ostro daje, ostro daje tym dymem. To w ramach tej globalizacji, globalnego. Jakbyście nie wiedzieli, dlaczego mamy globalne ocieplenie, to tu przed nami jest przykład.
Oko. No i pocelowałem, D wytnij proszę hiobie, D.
Myślisz, że pocelowałeś? A, jaki zapach piękny. To jak ciężarówka tutaj dymi.
Bob. Uczepiła się mojej wątroby, a poza tym jak noworodek mam wyniki.
Ostro daje, ostro daje tym dymem. To w ramach tej globalizacji, globalnego. Jakbyście nie wiedzieli, dlaczego mamy globalne ocieplenie, to tu przed nami jest przykład.
Oko. No i pocelowałem, D wytnij proszę hiobie, D.
Myślisz, że po... Czekoladą. O, co to przejechało McLaren sprzeciw.
Oko. Najlepsze kebaby opalą na wejściu i wyjściu, podoby dobry kebab piecze dwa razy.
O, jak ciężarówka tutaj dymi.
Bob. Uczepiła się mojej wątroby, a poza tym jak noworodek mam wyniki.
Ostro daje, ostro daje tym dymem. To w ramach tej globalizacji, globalnego. Jakbyście nie wiedzieli, dlaczego mamy globalne ocieplenie, to tu przed nami jest.
Oko. No i pocelowałem, D wytnij proszę hiobie, D. Krach pogotowia uśmiech jest to opatentowany uśmiech.
Wyleciał, wyleciał całkiem z...
Andrzej. No to pozdrawiamy uśmiech. Michał.
A wjadę za niego.
Michał trzydzieści dziewięć. Jak.
Gryzoń, ja bym się komuś władował na pole.
Droga zamknięta niestety z powodu powodzi.
Koni dwa tysiące trzysta pięć. Widzisz, jeszcze tu nie jechała, już wiedział ten G P S.
To musimy znaleźć inną drogę, no bo oczywiście jest znak droga zamknięta i żadnej innej informacji. Będziemy szukać innej drogi. Blaskotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz sam raz. Złaź z tego krzesełka jeszcze raz. Fryga, przecież spadniesz i się potłuczesz cała. Co tam znalazłaś? Gdzie ta mucha jest? No i co, i boisz się zejść teraz? Cześć. Nie zawracać ci głowy, bo odpoczywasz sobie? No to sobie odpoczywaj.